Jest chyba charakterystyczne i warte głębszego przeanalizowania głównie przez Koalicję Europejską to, że Prawo i Sprawiedliwość głównie wygrywało w tych kręgach wyborczych, które nie płacą podatków. Które nie płacą podatków, a z kolei Koalicja Europejska, z tego co ja zwróciłem uwagę, w kategorii wiekowej, tej od tam od trzydziestu paru lat do pięćdziesięciu, wygrała. To nie jest przypadek, bo wygrała w kręgach tych, którzy podatki płacą, ciężko pracują, płacą, no a rząd pisowski te pieniądze rozdaje na prawo i lewo, trochę pod, rozdał skutecznie. Dla Koalicji Europejskiej chyba kierunkiem prawidłowym jest, tak powiem, polityczne uderzenie w stronę, czy skierowanie swojej aktywności, swojej oferty głównie w stronę tych, którzy podatki płacą.
Prawicowy członek Koalicji Europejskiej, który mówi, że o niczym innym nie marzy, tylko o związkach partnerskich, nie będzie szczególnie wiarygodny.
A co się, co, co się zdarzy, żeby PiS przegrał wybory? Co musiałoby się zdarzyć? To, to, to jest coś takiego?
Wie pan, w polityce.
Ja nie mówię o konkretnym zdarzeniu, żebyśmy je opisali, ale jakiego typu zdarzenie? Czy, czy, czy coś takiego istnieje?
Dzisiaj moim zdaniem żelazny elektorat Koalicji Europejskiej jest na poziomie, no jakby było dwadzieścia procent, to było bardzo dobrze.
Czy Koalicja Europejska dotrwa do jesieni, do wyborów parlamentarnych?
Na pewno w innej formule, jestem przekonany, że szerszej, takiej, która da jeszcze większe gwarancje czy szanse na to, żeby wygrać z PiS, bo dlatego y, powołaliśmy tę koalicję, żeby zrealizować oczekiwania tych protestujących przez te trzy lata y, na ulicach polskich miast. Y, Zjednoczcie się, zbudujcie zjednoczoną opozycję. Udało nam się to zrobić, jesteśmy blisko. Nie ma alternatywy dla koalicji, szerokiej koalicji, gdzie każdy jest w stanie zachować podmiotowość, zbudować pod, wspólne podstawy programowe i wspólnie wygrać. Nie ma alternatywy dla, dla takiej koalicji.
Zaczęło się od karty L G B T tu w Warszawie, później było wystąpienie pana Jażdżewskiego. To się wydaje, że to piąta kolumna PiSu. Donald Tusk bardziej chyba zmobilizował wyborców PiSu niż wyborców Koalicji Europejskiej.
Przegrane wybory to jest najmniejsze nieszczęście, które się zdarzyło Platformie w ostatnich latach. To jest to, jest to partia z przetrąconym kręgosłupem. Partia spasionych kotów, które wciąż nie sprawiają wrażenia, że są zdolne do ruszenia na łowy. To jest partia, która siedziała leniwie przed telewizorem, kiedy prezydent się słaniał, kiedy wychodził na kolejne wiece przez całe miesiące i robiono mu kocią muzykę.
To prawda.
I nie byli w stanie wyjść, nie byli w stanie rozwiesić plakatów, nie byli w stanie zrobić nic. To jest partia, która nie potrafiła walczyć także w ostatnich tygodniach i miesiącach, kiedy już nie walczyła o jakiegoś Komorowskiego, tylko walczyła o siebie.
Do kogo tu gadać, panie Sławku?
No cóż, tu naprawdę dzisiaj nikt nie jest mądry. No, umówmy się, że PiS nas tu wszystkich e, tak, trochę, trochę nas zaskoczył.
Zamknął usta.
Pani poseł, ale uważa pani, że ten wynik wyborczy sześć przecinek sześć procent to jest wynik, który potwierdza sens istnienia wiosny i sens jej, i samodzielnego pójścia do wyborów parlamentarnych, czy raczej podważa ten sens?
Jak najbardziej. Ja przypomnę, że Nowoczesna na przykład jak startowała w wyborach parlamentarnych miała sześć siedem i dopiero w momencie...
siedem i sześć.
Dobrze, no ale to jest powiedzmy na tym samym poziomie i dopiero wtedy się rozkręciła. Natomiast to pokazuje, to pokazuje, chwileczkę, no ale to koleżanka e, mamy winowajczynię.
Znaczy to, to, roz, to rozkręcenie tak słabo poszło Nowoczesnej. To już...
Natomiast to też pokazuje, że są ludzie, którzy chcą innego patrzenia. Nie wyobrażam sobie sytuacji takiej, że wiosna teraz łączy się z koalicją, gdzie właśnie słyszę takie różne zaproszenia. Absolutnie nie. Wiosna jest potrzebna i wiosna tak naprawdę doda takiego oddechu w całej kampanii.
Jeżeli <clears throat> trzydzieści osiem i pół procent to łomot, no to, to rzeczywiście różnimy się. Przegraliśmy, tutaj nie ma, nie ma co się zastanawiać, bo matematyka jest nieubłagana, natomiast trzydzieści osiem i pół procent, to jak patrzyłem po wynikach w Europie, poza Polską i chyba Węgrami, w każdym innym kraju byśmy z tym wynikiem wygrali. Więc to jest dobra baza, ale niewystarczająco, żeby dzisiaj wygrać.
Wiosna nie powinna wchodzić do koalicji, bo koalicja połyka. Mało tego, jeszcze jest jedna przecież rzecz. Zjednoczona Prawica jak się łączyła, to nie była, to, to nie był twór złożony z różnych opcji, nie wiem, lewicowo, konserwatywno, liberalnych i tak dalej.
Mhm.
To wszystko, wszystko było jakby te same składniki, tak?
Mhm.
A w koalicji europejskiej jednak jest od sasa do lasa. Dlatego to nie jest, powiedzmy, na sto procent wiarygodne dla wyborców, dlatego to nie zdało egzaminu. Wsparcie Tuska też nie pomogło. To dla PiSu myślę, że oni mają najtrudniej, bo najtrudniej jest jednak skonsumować zwycięstwo. Wtedy się popełnia najwięcej błędów i no i tam na jesieni może być dosyć ciekawa y, sytuacja. A jak może to też jest tak, że taki powiedzmy zwykły Kowalski patrzy sobie idąc ulicą i mówi, no przecież y, nic strasznego się nie dzieje, tak?
No ale...
No chodzi sobie, no słońce świeci, tak, y, mogę normalnie pójść do sklepu, coś kupić, tak, od czasu do czasu coś dostanę od rządu, fajnie, nigdy wcześniej dostawałem.
No nic, bo to się dzieje nie na ulicy, no tak. Mhm. No, wiesz, dostać osiemset złotych raz do roku.
No to
Jesteśmy coraz bliżej o wyciągnięcie ręki do wyborczego zwycięstwa i obiecuję wam zjednoczone, zjednoczenie całej opozycji. Musimy być wszyscy razem. Wtedy w październiku wygramy. I to jest nasz cel. I to jest nasza obietnica.
Były błędy w kampanii. Na pewno nie było spotów, które chwytały za serce. Ten skręt w lewo w wielu wypowiedziach polityków koalicji był zbyt mocny.
Projekt pod nazwą Koalicja Europejska poniósł porażkę. Powinniśmy pójść jako Komitet Wyborczy Polskiego Stronnictwa Ludowego, ale szkoda tego, co zrobiliśmy. Szkoda.